Jak powstał kawowy gigant, który posiada trzydzieści tysięcy otwartych lokali na całym świecie i którego produkt oraz kubek stały się dla wielu synonimem pewnego lifestyle'u? Skąd nazwa Starbucks, ta syrena w logo i wasze imiona na kubkach? O tym wszystkim zgodnie zresztą z waszą decyzją w dzisiejszym odcinku, a w kartach w prawym górnym rogu czeka na was kolejna ankieta, w której możecie zadecydować o temacie następnego materiału. A my tymczasem lecimy z tematem. Historia Starbucksa zaczyna się w U S A, w Seattle, mieście, które dało nam Nirvanę, Pearl Jam, Bezsenność w Seattle, Kindla i myjnie automatyczne. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym trójka facetów przed trzydziestką postanawia wejść w biznes kawowy. Są to Jerry Baldwin, Gordon Bowker i Zev Siegl. Postanawiają, że wspólnie będą sprzedawać dobrej jakości kawę. Każdy z tej grupy był z całkowicie innego świata, miał odmienny charakter i zestaw umiejętności, który okazał się być bardzo przydatny przy tworzeniu wspólnego biznesu. Jerry Baldwin poznał Gordona Bowkera na uniwerku, byli po prostu współlokatorami. Zev Siegl dołączył do chłopaków później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, poszukując współpasażerów do podróży samochodowej do Nowego Jorku. Między całą trójką biznesowo zaiskrzyło i w kolejnych latach podejmowali się wspólnych działań, pisząc scenariusze do produkcji telewizyjnych, czy też nagrywając audycje do stacji radiowych. Pewnego dnia podczas lunchu, pijąc lurowatą kawę, Bowker wpadł na pewien pomysł. Dobrej jakości kawa nie była w latach siedemdziesiątych w Stanach rzeczą popularną. Królowały kawy rozpuszczalne i puszkowane produkty kawopodobne. Bowker podróżował aż do Vancouver, aby zakupić solidną kawę w firmie Murchie. Z czasem wielu jego znajomych zaczęło składać u niego zamówienia. Uznał, że zamiast jeździć w tej we w te, dobrze byłoby zapewnić dobrą kawę na miejscu, w Seattle. Reszcie chłopaków pomysł się spodobał i bez planu podjęli decyzję, no że spróbują zdziałać coś w kawowym biznesie. Baldwin, Bowker i Siegl musieli jednak poszerzyć swoją wiedzę o kawie. Szukali pomocy, mentora, można by tak było powiedzieć, który wprowadziłby ich w ten świat kawy. Siegl był głównym researcherem grupy i znalazł firmę w Berkeley o nazwie Peet's, zajmującą się przetwórstwem i sprzedażą kawy. Jej właściciel, Alfred Peet, był prawdziwym guru, jeżeli chodzi o kawę w Stanach Zjednoczonych. Panowie dogadali się z właścicielem i jeździli do Berkeley, aby poszerzyć swoją kawową wiedzę i zapewnić sobie stałe dostawy produktu. W międzyczasie udało im się również znaleźć w Seattle idealne miejsce dla swojego lokalu, na północ od publicznego targu Pike Place Market. Czynsz wynosił sto trzydzieści siedem dolarów. Każdy ze wspólników wyłożył po tysiąc dolców na start, do tego wzięli pięć tysięcy pożyczki i mogli ruszać z interesem. Interes potrzebował jednak nazwy i wspólnicy dosyć długo się nad nią głowili. Znajomy Gordona Bowkera, mający doświadczenie w prasie i marketingu, doradził mu, że chwytliwa, wpadająca w ucho nazwa powinna zaczynać się od liter S T.
Pewnego dnia Bowker, przyglądając się starej mapie wiszącej w jego domu, zauważył miejscowość Starbo. Jak zaznaczył w wywiadzie, od razu skojarzyło mu się to z postacią z powieści Moby Dick, Starbuck. Dodał do tego S i tak powstała nazwa. Dokładnie Starbucks Coffee, Tea and Spices. Wspólnikom od razu wpadła w ucho. Na logotyp firmy wybrana została za to syrena z mitologii greckiej, która wabiła marynarzy, w efekcie czego ich statki rozbijały się o skaliste wybrzeża. Starbucksowa syrena również miała wabić. Miała wabić klientów do lokalu. Klientów, którzy lubią dobrą kawę. Logotyp ewoluował oczywiście przez lata, ale w swoim wczesnym wariancie syrena cieszyła konsumentów odkrytym biustem. To oczywiście z perspektywy marketingowej miało kilka plusów, ale również dużo minusów i w konsekwencji tego biust syreny został z czasem całkowicie zasłonięty. W pierwszym roku biznesu każdy z partnerów zajmował się innymi funkcjami. Bowker planował strategiczny rozwój firmy, Baldwin czuwał nad finansami, a Siegel za to skupiał się na gałęzi herbacianej biznesu. Początkowo firma w swojej ofercie w niczym nie przypominała swojego obecnego kształtu. Był to, jak wskazywała sama nazwa, sklep z dobrymi ziarnami kawy, herbatą i przyprawami. Picie kawy na mieście nie było w tym czasie czymś popularnym w Stanach, a naturalnym środowiskiem dla kawy było domowe zacisze. Starbucks początkowo starał się dostosować do takiego modelu. Gotowa kawa była rozdawana klientom wyłącznie w formie próbki zachęcającej ich do zakupu. Taka strategia, podobnie zresztą jak w wypadku Coca-Coli, o której odcinek czeka na Was w kartach, zadziałała, a klientów zaczęło się oczywiście pojawiać coraz i to coraz więcej. Bowker wysłał również kawę do opiniotwórczego dziennika Seattle Times. Zachęciło to jednego z dziennikarzy do odwiedzenia sklepu i napisania o nim pozytywnego artykułu. W ciągu pierwszych dziewięciu miesięcy właścicielom udało się zarobić blisko pięćdziesiąt tysięcy dolarów, ale większość i tak pochłonęły wydatki. Mimo tego w kolejnym roku postanowili otworzyć drugi lokal, a dzięki pomocy właściciela firmy Peet's zaczęli uczyć się samodzielnie palić ziarna kawy. W kolejnym roku trójka wspólników zaczęła zatrudniać pierwszych pracowników. Wydawało się, że biznes zmierza w świetnym kierunku, ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku załamanie pogodowe zniszczyło zapasy kawy brazylijskiej. Z tego względu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Starbucks walczył o to, aby w ogóle utrzymać się na powierzchni, a właściciele zaczęli popadać w długi. Próbowano rozszerzać działalność firmy o sprzedaż młynków do kawy, starano się rozwijać gałąź herbacianą, a nawet spożywczą. To również nie poprawiło kondycji Starbucksa, a jeden z założycieli, Zev Siegl, postanowił opuścić wspólników w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Szczęśliwie w szeregach firmy niebawem pojawił się nowy dyrektor marketingu, Howard Schultz. Bardzo zaangażował się on w rozwój Starbucksa. Zauważył, że klienci często nie posiadają odpowiedniej wiedzy pozwalającej im na wybór odpowiedniej kawy, więc skupił swoje wysiłki na tym, aby zadbać o edukację personelu w zakresie znajomości produktów i doradzania klientom.
Dodatkowo zarządził również dystrybucję broszur, dzięki którym klienci mogli zapoznać się z ofertą firmy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku firma wysłała go do Włoch, gdzie miał on okazję skosztować swojej pierwszej latte. Wrócił z pomysłem na bary espresso. Uważał, że to powinna być przyszłość firmy. Wydawało mu się dosyć oczywistym, że miejsce, które słynie z dobrej jakości ziaren kawy, powinno sprzedawać kawę w kubkach tak, aby klienci mogli próbować jej na miejscu lub brać na wynos. Schultzowi zależało na tym, aby to właśnie kawa na wynos stała się główną siłą napędową firmy. To podejście podzieliło właścicieli, którzy już w pewnym stopniu eksperymentowali z takim rozwiązaniem, ale nie wierzyli, że może stanowić to siłę napędową firmy. Schultz postanowił udowodnić im, no, że może być jednak inaczej. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Starbucks otworzył szósty lokal w centrum Seattle, w którym znalazło się miejsce na bar kawowy i okazał się on być ogromnym sukcesem. Pracownicy biurowców zaczęli raczyć się kawą w drodze do pracy. W sierpniu tego samego roku Starbucks otworzył lokal w San Francisco i niebawem zakupił firmę Peet's. Pod koniec roku osiemdziesiątego czwartego sprzedaż Starbucksa przekroczyła próg sześciu i pół miliona dolarów. Sprzedaż Peet's za to na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty i piąty wyniosła pięć i pół miliona dolarów. Szybki wzrost i duże długi zaciągnięte na zakup Peet's spowodowały pewne wstrząśnienia w firmie. W osiemdziesiątym szóstym roku Schultz zrezygnował ze Starbucksa na rzecz rozwoju własnej firmy Il Giornale Coffee Company, która była silnie zainspirowana włoskimi doświadczeniami Schultza. W lokalach oferowano kawę i lody przy dźwiękach opery. Bowker za to, będący już w tym czasie również partnerem browaru Red Hook oraz silnie udzielając się w deweloperce, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku postanowił sprzedać swoje udziały w Starbucksie. Ostatni z założycieli Starbucks również niebawem pozbył się swoich udziałów i postanowił skupić się na rozwoju Peet's. Starbucks został zakupiony przez Schultza i grupę inwestorów za cztery miliony dolarów i tym samym wkroczył w swoje złote lata rozwoju. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym otworzono trzydzieści lokali, w kolejnym roku trzydzieści dwa, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim pięćdziesiąt cztery lokale. W kolejnych latach rozwój tylko przyspieszył. W dziewięćdziesiątym szóstym otworzono tysiąc lokali, w tym pierwszy poza granicami U S A w Japonii i Singapurze. W roku dwutysięcznym Schultz zrezygnował ze stanowiska dyrektora generalnego na rzecz prezesa wykonawczego. Rozpęd trwał aż do roku dwa tysiące siódmego i światowego kryzysu. Starbucks zderzył się tutaj trochę ze ścianą, bo kawa kupowana na mieście była jednym z dóbr zbytecznych, z których ludzie mogli łatwo zrezygnować, no bo był to taki synonim mikroluksusu. Schultz, niczym rycerz w lśniącej zbroi, wrócił na stanowisko dyrektora generalnego i zarządził rewolucję. Zamknął sześćset lokali w roku dwa tysiące ósmym i kolejne trzysta w roku następnym, zwalniając tym samym blisko siedem tysięcy baristów. Miesiąc po swoim powrocie Schultz zarządził zamknięcie wszystkich lokali na jedno popołudnie tak, aby zyskać czas na przeszkolenie stu trzydziestu pięciu tysięcy baristów z przygotowywania charakterystycznego Starbucksowego espresso.
Schultzowi zależało na tym, aby przypomnieć klientom o tym, czym tak naprawdę jest Starbucks, że to nie tylko miejsce na złapanie szybkiej kawy, a pewien rodzaj doświadczenia. W lokalach miało pachnieć kawą, dlatego pracownicy nie powinni i nie mogli używać perfum czy też wody kolońskiej. Dodatkowo, aby nawiązać więź z klientami, Starbucks wystartował z akcją My Starbucks Idea, w ramach której konsumenci mogli zgłaszać swoje pomysły i uwagi dotyczące oferty firmy. Łącznie wprowadzonych zostało ponad sto pomysłów, co pozwoliło na zbudowanie prawdziwej społeczności wokół marki. Starbucks od samego początku brał też udział w wyścigu o uwagę odbiorców w mediach społecznościowych. I faktycznie ten aspekt społecznościowy był tu mocno obecny, gdyż na przykład fotki konsumentów mogły trafić na Instagrama marki. I ta społeczność Starbucksa cały czas żyje i ma się dobrze, no bo przyznacie, że w mało którym lokalu woła się Was po imieniu, żebyście odebrali swój produkt. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie obejrzyjcie materiał o historii Coca-Coli, a jeżeli spodobał Wam się ten film, no to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie pod nim łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi, no to może suba. Piszcie również koniecznie w komentarzach, co myślicie w ogóle o Starbucksie i rzucajcie pomysłami na inne firmy, które mogą mieć ciekawą historię. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego.